Aby otworzyć wygenerowany program obróbkowy, wystarczy, że przejdziemy do lokalizacji, w którym znajduje się ten plik i dwukrotnie klikniemy na ten plik myszką i domyślnie otworzy się to w aplikacji Alpha Edit, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby takie pliki otwierać w zwykłym notatniku czy każdym innym edytorze tekstowym. Na podstawie tego programu obróbkowego krótko powiemy sobie, czym jest G-code, program N C, z czego on się składa i na czym to wszystko polega. G-code czy G-code to obok programu N C jedno z określeń na program obróbkowy, na program, który piszemy z palca lub generujemy za pomocą systemu C A M, a następnie uruchamiamy na obrabiarce C N C. Jest to zestaw instrukcji, który po kolei mówi obrabiarce C N C, co ma wykonać. Instrukcje te są znormalizowane i opisuje je standard I S O sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Jednak niektórzy producenci układów sterowania do obrabiarek sterowanych numerycznie wykorzystują własne polecenia, które mogą różnić się od znormalizowanego G-kodu. Ale mimo tego w potocznym i warsztatowym języku używa się określenia G-code na program obróbkowy, napisany niekoniecznie w standardzie I S O. Jeżeli ktoś mówi o G-kodzie, zazwyczaj chodzi mu o program obróbkowy na daną maszynę. No teraz na podstawie tego, co tutaj mamy wygenerowane, na podstawie tego programu obróbkowego, powiemy sobie, co to wszystko oznacza. Na początku to, co jest na zielono, są to informacje, które nie powinny być widoczne dla maszyny. Sterownik obrabiarki powinien to zignorować. I mówię powinien, bo układy sterowania mają różne sposoby na wygaszenie fragmentu programu. Możemy zawrzeć tutaj informacje, które są potrzebne do uruchomienia tego programu, na przykład takie jak w przykładowym programie będzie to lista narzędzi, czas pracy danego narzędzia, całkowity czas programu i obrabiany materiał. Możemy to na przykład wydrukować i załączyć do dokumentacji. Poniżej znakiem procenta rozpoczyna się program obróbkowy. I chodzi tutaj nie o komendę początku programu, a raczej o początek danych, informacji, które będą przesyłane do maszyny. Następnie mamy numer programu po dwukropku. Mamy tutaj numer programu składający się z czterech cyfr. I dalej mamy już program z ponumerowanymi liniami. Każda taka linia to blok. Numerowanie bloków nie zawsze jest konieczne. W przypadku generowania programów za pomocą systemu C A M, zwłaszcza programów na płynne obróbki trzyosiowe lub więcej, tam gdzie jest bardzo dużo linii kodu, zdarza się, że warto wyłączyć numerowanie linii, aby program był lżejszy, a to może mieć wpływ na szybkość odczytu programu przez sterownik. Numerowanie bloków Przyjęło się, że numeruje się co dziesięć. Może to wynikać z tego, że podczas ręcznego pisania programów programista jak o czymś zapomniał lub musiał coś jeszcze dopisać po napisaniu całego programu, pomiędzy każdym blokiem miał jeszcze dziewięć wolnych bloków. Mógł wstawić pomiędzy bloki N dziesięć a N dwadzieścia na przykład bloki N piętnaście i N szesnaście. Załóżmy, że czegoś zapomnieliśmy dopisać tutaj, więc tutaj możemy stworzyć kolejne kilka bloków, w których możemy zawrzeć dodatkowe instrukcje. Ale może zdarzyć się i tak, że liczba bloków będzie ograniczona przez sterownik maszyny lub postprocesor. Wtedy po osiągnięciu granicy zaczyna się numerowanie od początku. I tak na przykład po bloku N dziewięć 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 kolejny blok będzie N jeden. Informacje na temat G-kodów to materiał na cały odrębny kurs. Tutaj przedstawię tylko podstawy podstaw i parę ciekawostek. I w tym momencie to wystarczy i kolejne informacje przedstawię już w kolejnym filmiku.